Ponad trzynaście tysięcy złotych to wynik tegorocznej kwesty na ratowanie Starego Cmentarza. Dzięki ogromnemu zaangażowaniu wielu osób i ofiarności mieszkańców zebrano środki, które umożliwią renowację zniszczonych mogił znajdujących się na najstarszej dębickiej nekropolii. Za puszki chwycili i z uśmiechem witali darczyńców, ludzi świata kultury, nauki i polityki. W akcji wzięli udział między innymi członkowie Towarzystwa Opieki nad Starym Cmentarzem w Dębicy, władze miasta i powiatu, radni, nauczyciele i dyrektorzy szkół, a także dyrektorzy jednostek miejskich.
Dzięki zaangażowaniu wielu osób, które kwestowało na cmentarzu, właśnie udało się taką kwotę zdobyć, ale przede wszystkim dzięki wszystkim darczyńcom, którzy w tym dniu odwiedzili właśnie cmentarz, ta kwota była większa niż w ubiegłym roku i bardzo serdecznie dziękujemy za to dobre serce, które Państwo ofiarowali. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku również Państwo zawitają na Dębicki Cmentarz i zapraszamy już na osiemnastą kwestę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Do wsparcia akcji zachęcali sami mieszkańcy oraz kwestujący.
Warto, bo to najstarsza nekropolia w Dębicy i jest szereg przepięknych grobowców, także, które wymagają już remontu. Także oby było więcej ofiarnych osób.
No bo to zawsze jakiś jest cel, który y, wspiera tutaj lokalny cmentarz.
Warto wesprzeć, dlatego że to jest nasza nekropolia, która jest zabytkowa, bardzo cenna dla nas Dębiczan. Wielu e, słynnych Dębiczanów tu jest pochowanych, dlatego prosimy o wsparcie i jak najbardziej trzeba to wspierać.
To wszystko wymaga pielęgnacji, renowacji, konserwacji, dbania o ten cmentarz. Możemy w ten sposób okażać pamięć zmarłym i dbać o nasze zabytki, o nasze miasto. Cieszę się i bardzo wszystkim dziękuję. Kwestowałam przez ostatnią godzinę i cieszę się bardzo, że ta kwesta jest tak udana w tym roku.
Była to już siedemnasta kwesta na ratowanie Starego Cmentarza zorganizowana przez Towarzystwo Opieki nad Starym Cmentarzem w Dębicy.
I cieszę
Dzięki środkom zebranym podczas wcześniejszych zbiórek wyremontowano alejki ponad dwustuletniej nekropolii. Na renowację czekają jeszcze zniszczone przez czas mogiły. Wśród kilku tysięcy grobów czterdzieści cztery to zabytki objęte opieką konserwatora.